Demony, ciemne lasy, jeziora, pola biwakowe, namioty i groza. Tak wszyscy opisują strach w naszych oczach. Tak sobie każdy wyobraża strach. Czego nie poczujesz, tego zaś stracisz. Każdy przeżył strach, jedni większy, drudzy mniejszy, bowiem dziadowską prawdę znasz. Demony, organizmy zła lasu, to wszystko żyje między nami. Ale o tym nie wiesz, bo tego nie doświadczyłeś. Kto doświadczył? Ci z zaświatów. Dzisiaj takich poznamy i zaznamy. Czas na Minecraft Halloween Special.
Dobra, to ty tutaj chyba możemy spróbować, wydaje mi się, okej?
To tutaj?
Tak, to ten owiany legendami obóz.
No nareszcie. Dobra, gdzie jest ten stróż nocny?
Zaraz przyjdzie, raczej nas nie wystawił.
Szczerze? Nawet tu trochę strasznie.
Co ty, Mark, pękasz?
Zamknij się, Żanet.
Spokojnie ludzie, Jacob w razie czego nas obroni, co nie, stary?
To bronie?
Kogo tam niesie?
Pan Thomas?
Tak, a kto mówi?
No to ja ten Davis pisałem, ten z tego kanału Łowcy Tajemnic i chcieliśmy zwiedzać to miejsce.
A tak, pamiętam. Dobra, ale najpierw kawa.
A tak, już panu daję, oczywiście.
No dobra, ruszamy, bo już mi się zaczęło zimno robić.
Davis, po co my ją do cholery braliśmy?
Sorry, Jay, ale nie mogłem się nie zgodzić.
No właśnie.
Ale akcja. Zobaczcie, widzowie, oto opuszczony obóz. W tym obozie kiedyś zginęło trzech typów. Podobno jakieś zjawy tu chodzą, duchy i tak dalej. Jacob, wierzysz w duchy? Jacob chyba właśnie został opętany. Ale masakra. Ja
Cholera, jeśli to wszystko, co mówił David, jest...
David? <laughs> Cholera.
Nie wiem.
No kurwa!
Cholera, jeśli to wszystko, co mówił Davis, jest prawdą, to naprawdę coś tu może straszyć.
Ej, ale to ty jesteś tym silnym i dzielnym.
Szkolenie w Navy Seal. <laughs> Co ty z...
No, szkolenia, no.
Szkolenie w Navy Seals nic ci nie da, jeśli nie wiesz, z czym walczysz.
W sumie, może i masz rację.
To tu teraz są krzyki?
Ej, co to jest? Czego tu nie ma?
Dobra, chodźmy do tego stróża może.
No dobra, to jest dobry plan.
Stołówka.
Strasznie się boję.
Ale czego?
Nie wiem, złe przeczucie. Postawiłem.
Uciekaj!
Papa, co to było?
Nie martw się, stań za mną. Boże święty. O mój Boże, gdzie ty jesteś?
Ty.
Uratujemy ten odcinek jakoś.
Weź nazwij to po prostu parodia Halloween czy coś.
Dobra, no to będzie git.
Zamiast Halloween, bo to nie wyjdzie jako Halloween, to nie będzie straszne.
Ja nie mogę, gdzie ona jest?
Ej, cholera, gdzie on jest? Miał tu czekać.
Nie wiem, ale patrz na to.
O mój Boże, to krew!
Jeszcze świeża.
Idź nad tym tak, wiesz, shiftować.
No to nie.
Bo to chodzi o to, że on jest kurwa komandosem i on jest w stanie ocenić, czy krew jest świeża, po tym, że jest ciepła, kurwa.
No to ty mi nie powiedziałeś tego, jak ja miałem się domyślić?
Sorry. No pierwszy raz pisałem scenariusz, sorry.
Dobra, no.
No to od...
No.
No nie wiem, no.
On jeszcze świeża, no.
Action.
Wiesz co... <laughs> Teraz ja. O Boże, dobra.
Action.
Wiesz, co go zabiło?
Jestem komandosem. Nie wróżką, idiota.
<laughs> Źle to powiedziałem.
<laughs> No co ty?
Taki wkurwiony, wiesz, o co chodzi. Dobra, no jeszcze raz.
Action.
<laughs> Lewy się nie śmieje, nie, on po prostu, on umiera w środku. Dobra, no.
Jakby już mam pomysł, co z tym zrobimy, z tym horrorem.
Dobra, no.
Action.
Jestem komandosem, nie wróżką, idioto.
Dobra, lepiej powiedzmy o tym Davisowi.
No jakby...
Janet nie, Janet już wiadomo, że nie żyje.
Davis szuka dalej Janet i nagle...
A my już wiemy.
Dobra, to...
No oni to kurwa w innym świecie.
To siwy trzymaj Davisa i biegaj sobie, siwy, aż w końcu czuje dotyk dłoni i się odwraca, to się odwrócisz.
Bo ten obóz niby jest większy, nie? Niż to, co...
Dobra.
To ale to czekaj, to tu musimy chodzić już. Tu, do centrum, nie?
A, i za nim jest wtedy... Okej, dobra, to ja będę pokazywał z twojej perspektywy, siwy.
Jak usunąć NPC-ty?
Jacob Davis, Jacob Davis.
No.
NPC
Kto gra Jacoba?
delete.
Siwy jesteś Jacobem?
Nie. Despawn, o. Despawn jest. NPC despawn.
Dobra.
O, no, działa.
Dobra, to ja z twojej perspektywy, siwy, będę pokazywał, aż w końcu się odwrócisz, a za tobą będzie Olaf. To ty Olaf cały czas za nim łaź, nie?
Co? Olaf ma Davisa. Ja mam Kubę.
No to na odwrót. To wszystko, co powiedziałem, ale na odwrót.
Czemu oni mają jakiś Davis, Mark, Janet i Kuba?
Cuba.
No to Jacob generalnie, ale już mi się nie chciał zmieniać, to tam Kuba, ma Jacob.
<laughs> Cuba. Dobra, action. Boże, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ale mój Boże.
<laughs> Nie, czekaj, jeszcze raz, za wcześnie się odwróciłem.
Ale łaź sobie, a nie. No, action. Gdzie ona jest? Boże święty. Mój Boże.
No mówcie, no.
A no tu jest tekst, dobra.
Mów, kurwa.
Jacob tam gada.
A to... Ej, tam powinien być z tyłu jeszcze ten. Mark. A dobra, chuj.
Powiem spokojnie, bo twardzielu to tylko ja.
Action.
<laughs> Jeszcze raz.
Mm-mm. Ja też tam jestem, patrz.
Dobra, to ustaw NPC-ta.
Weź postaw NPC-ta. Ja nie umiem.
NPC. A ja nie umiem ten zmieniać skinów.
A kogo mam NPC-ta ustawić?
Marka.
Marka.
Zelda.
Kogo?
Mark.
Marka. Marc.
Marta. No dobra. Ustawię. Czekajcie. To chwilę trwa. Nie wiem. Ja to na razie nic nie rozumiem, co tu się dzieje.
Ja też nie. Wiem, że Janet zniknęła. I szukamy Janet.
Nie wiem, pisałem to drugiej nad ranem, możliwe, że to jest chaotyczne w chuj.
No jest.
No bo ty nie wiesz samemu, co tu się dzieje w tym domu.
Bo dla mnie to miało sens, jak to pisałem, co nie?
No dlaczego? No to nie jest ma.
Co to kurwa jest za Janet? Znaczy, co to za Mark?
No to jest skin Marka, no.
Nie, niemożliwe, przecież go mieliśmy przedtem.
<laughs>
Co jest?
No to jest.
Co mu się stało?
To zrobimy na odwrót.
Co jest?
Co to jest?
Jakim chujem?
Czemu on jest sam?
Tak się przygotowałeś dzisiaj.
Wgrałem normalnego skina.
Weź ustaw NPC-ta po prostu Kuby, a ja będę tym. Bo Kuba wcześniej działał.
A co?
<laughs>
No Mark też działał chyba wcześniej, czy nie było Marka?
Nie, Marek jest nowy jeszcze.
Nie, Mark nie miał jeszcze NPC-ta.
Okej.
To siwemu kogo mam ustawić? Marka.
Jacoba.
Marka.
Znaczy Marka, no.
Ale na odwrót, on ten NPC tu powinien stać.
No. Kurwa. Nigdy więcej się nie biorę za pisanie scenariusza.
Tu?
No i żeby... Czekaj.
Dobra. No to od tego twojego, że spokojnie. Jakiś tekst na
Dobra, niech już tak będzie. Czemu on się na mnie patrzy?
Na mnie miał się patrzeć.
Gdzie on idzie?
Co jest?
Czemu?
Kurwa, horror nagrywamy, a ten się jeszcze opętało go, kurwa.
Chodź tu, debilu. Co mu się stało? Co on robi?
Co jest?
On za lewym idzie.
Ale mnie to nie ma. Czekaj, odejdźcie od niego. Idźcie stąd.
No ale to on za tobą szedł cały czas.
Idź stąd, bo on się na mnie patrzy. Na ciebie patrzy, on się na mnie patrzy. Idź stąd.
No ale on się na ciebie patrzy.
O.
O, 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 o.
Jest git, jest git.
To, czemu on bokiem stoi?
Cicho, już chuj w to.
Taki koks.
<laughs> Tak bo mięśnie każą.
Action.
Spokojnie, twardzielu, to tylko my. Jak gdzie jest Janet?
Ej, a gdzie jest Janet? To ja mówiłem.
Nie wiem, no zniknęła, no.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze raz. Action.
Od gdzie jest Janet?
No dobra. Action.
Gdzie jest Janet?
Nie wiem, no zniknęła.
Jak to zniknęła?
Nie wiem, no po prostu, no nie ma, no.
Davis, ludzie tak po prostu nie znikają.
W sensie, że co?
Dobra.
Dalej nie mam.
Aha.
I co kamery chyba, nie? Kurwa, co to robi krowa?
Nie, to nie koniec, to nie koniec. No. Dochodzą, no tutaj, no, wracaj. Co to jest krowa śmierdząca?
<laughs> Cicho, niech spierdala.
Dobra.
Poczekaj, niech zdechnie.
Nie patrzcie się na nią, no odwróć się.
No, <laughs> kurwa.
Action.
Nie wiem, ale to nie przypadek, ten twój Tomas też zniknął.
Myślisz, że ten gnój jej coś zrobił?
Raczej nie, jest ranny.
Aha. Dochodzą do jeziora.
Aha.
<laughs> Aha.
Ktoś jest rady. A.
Gdzie te twoje jeziora?
Dziewczyna mu zaginęła. Aha. <laughs>
Nie, no.
Ze dwóch?
Tu jest jakaś masakracja.
To jest parodia horroru, nie?